To powinna być jedna maszyna i zatrzymać to samo.
Piniu, ty kretynie, kurwa, skończony. To jest dla ciebie, ty idioto. Tempaku, kurwa, skończony z działynia, orka dzialyn, kurwa, skończeniowcy wszyscy. Mi się wydaje, że stary się cieszy, że jakaś akcja, kurwa, przez chwilę. On mówi, co mnie jeszcze z tymi Polakami spotka i chuj, tak sobie myśli. Ciężko się, ciężko się wjebał, ciężko, naprawdę.
O kurwa, ale dzielęta w chuj zaraz.
Koła się wkręcają.
Dobra, dobra, Marka, Marka, masz, zostaw, zostaw tam, niech leci.
Clavado, me cago en diez, hostia.